Cześć, dzień dobry, ja jestem Patrycja i witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do filmiku przepisowego, ponieważ pokażę Wam moje ulubione posiłki z ostatnich tygodni. Nie będzie to taki typowy tydzień jedzenia, bo nie chcę, żeby ktoś się porównywał, bo miałam problem i cały czas gdzieś się tam zmagam z moją relacją z jedzeniem, ale jestem w zupełnie innym, lepszym miejscu, więc chciałam się po prostu podzielić fajnymi, szybkimi przepisami, które może Was zainspirują do spróbowania czegoś nowego u siebie w kuchni. Będą tutaj śniadania, obiady, lunchboxy, więc na spokojnie każdy znajdzie coś dla siebie, ale bez zbędnego przedłużania przechodzimy do przepisów. Dzień dobry, lecimy z pierwszym przepisem. Będzie to przepis na słodko. Robimy pieczoną owsiankę lotus. Ja uwielbiam owsianki, nigdy mi się nie znudzą. Uwielbiam w nich to, że można je robić na wiele, wiele sposobów. I teraz pokażę Wam jedną z pieczonych owsianek. Będę używać przede wszystkim płatków owsianych, cukru waniliowego. Robimy owsiankę o smaku lotus. Pytacie się pewnie dlaczego? Bo mam wiadro kremu lotus, więc trzeba je wykorzystać. Blendujemy wszystkie składniki, przelewamy pół masy do naczynia żaroodpornego, daję trochę tego kremu do środka, dolewam już końcówkę masy i pieczemy przez około 30 minut w 180 stopniach. Jeszcze na wierzch daję ciasteczko pokruszone lotus, bo lotusa nigdy za wiele. Surowe ciasto jak zawsze slay. Just look at this, jak to się rozpłynęło w środku. Myślę, że ten krem nigdy mi się nie znudzi, ale możecie o to samo zapytać mnie, kiedy dokończę to 8 kg. Bon appetit, to nie mogło wyjść złe. Wszystko z kremem lotus smakuje przepysznie. Takie ciacho na śniadanie, na drugie śniadanie. Nazywajcie mnie Lotus Girl, ale to jest po prostu majstersztyk. Oprócz pomysłów na posiłki pokażę Wam, jak zrobić piklowaną cebulkę, która idealnie sprawdza się do sałatek, na jakieś tosty z jajecznicą. Jest to mega fajny dodatek, a przy okazji bardzo prosty. Potrzebujemy tylko 2-3 cebule czerwone, trochę soli, cukru, wrzątku i kluczowy składnik, czyli ocet jabłkowy. I mamy taki piękny słoiczek piklowanej cebulki. Teraz musimy poczekać 30 minut, aż woda wystygnie i odstawić do lodówki. I właśnie ja to zawsze trzymam w lodówce i starczy mi to na trochę. Najlepsze przepisy wychodzą totalnie niespodziewanie, kiedy nie macie nic w domu i trzeba coś wykombinować. I takim oto sposobem przechodzimy do pomysłu na taki lunch obiad. Będzie to kasza kuskus z kurczakiem, suszonymi pomidorami i fetą. To jest jedno z moich ulubionych combo. Bierzemy sobie pierś z kurczaka i smażymy na tym oleju z suszonych pomidorów. Dodajemy suszone pomidorki, kroimy też cukinię lub inne warzywa, które chcecie. W międzyczasie przygotowujemy kaszę wedle instrukcji i tak naprawdę w 10-15 minut mamy gotowy posiłek. Szybkie, proste, bez żadnych wydziwień. Na wierzch jeszcze trochę sera feta i jakby to powiedział księżulo, voila.
Jest to tak ekspresowy przepis. No i połączenie fety suszonych pomidorów. Kurczaka przyprawiłam taką przyprawą do kurczaka a la gyros pikantną. I to jest spoko, bo można sobie wymienić kaszę na ryż, dodać na przykład papryki, zamienić warzywa albo zrobić to z tofu. Opcji jest mnóstwo, więc fajnie jest to sobie urozmaicać, żeby nasza dieta była różnorodna. I ten film jest też moją motywacją, żeby faktycznie nie jeść w kółko tego samego, bo jak mi coś posmakuje, to mogę jeść to codziennie, a ja lubię gotować i próbować nowych rzeczy, więc idealnie się składa. Nom, nom, nom. Jak byłam w podstawówce, uwielbiałam kaszę kuskus. Ja mogłam jeść kaszę kuskus codziennie. Nie wiem, o co mi chodziło. Byłam dziwnym dzieckiem. Dzisiaj nie miałam uczelni, więc większość czasu spędziłam w domu. I lecimy z kolacją i tutaj pójdę na łatwiznę. Nie będę ukrywać, że nie. I moja mama, mistrzyni meal prepu, przygotowała takie nuggetsy w cornflakesach. Odgrzeję sobie w airfryerze i zrobię taką crispy chicken salad. Zrobię taki dressing na bazie skyru i majonezu truflowego z Charlotte. Kocham trufle. Mam też parmezan, tą cebulkę piklowaną, którą zrobiłam i gotowy miks salad. W życiu kieruję się dwoma zasadami. 1. Cebuli piklowanej nigdy nie za wiele. I 2. Jeżeli chcesz, żeby twój posiłek wyglądał aesthetic, estetycznie ładnie, parmezan jest odpowiedzią na wszystkie te problemy. So, mam moją crispy chicken salad. Czuć od niej ten majonez truflowy. To jest propaganda I'm falling for, czyli trufle. Długo się do nich przekonywałam, ale jak już się przekonałam, no to co ja mogę powiedzieć, no smacznego. I dokładnie zrobiłam to w 5 minut, bo tyle się piekły te kurczaczki. Wiadomo, kiedy je robicie od podstaw, to robi się to troszeczkę dłużej. To jest ten typowy przepis w kwestii smaku, ale właśnie moja mama zawsze robi większą porcję, żeby mieć takie gotowce w lodówce. To mistrzostwo. Hi, czy widać, że wstałam dzisiaj o 4:30? Widać po mnie? Wstałam dzisiaj o 4:30 do pracy, więc nawet wam nie nagrałam mojego śniadania, to była jakaś zwykła owsianka, po prostu żeby coś przekąsić i mieć siłę do pracy. Ale teraz przychodzę do was z przepisem na pancake'i. Zaczyna się sezon na świeże owoce, dlatego zrobimy sobie takie puszyste placuszki jogurtowe z truskawkami i brzoskwinią. Przepis jest banalnie prosty, więc potrzebne będzie nam tylko jajko, mąka, właśnie skyr truskawkowy albo inny owocowy, proszek do pieczenia i to w sumie tyle. Kluczem w dobrych pancake'ach jest dobrze nagrzana patelnia i będę też smażyć te placuszki pod przykryciem, żeby one sobie tak wyrosły i były takie puszyste. Moja brzoskwinia okazała się twarda, więc ją karmelizuję. Tak to się prezentuje. Bulku, bulku, bulku. Od razu odpowiadam tak do wszystkich słodkich posiłków. Aktualnie dodaję krem Biscoff, ale ja nie narzekam, absolutnie nie. Totalnie taki wakacyjny posiłek, chociaż za oknem jest burza, boję się burz strasznie.
Te truskawki w środku lekko zmiękły, przez co wszystko się tak pięknie komponuje. Jak macie dużo czasu, też można pociachać truskawki w takie plasterki i zrobić mini pancake'i. Ale ja już jestem stara i nie mam do tego cierpliwości. I przepraszam, że mówiłam z pełnymi ustami. Już tak nie będę. Zrobiłam sobie taki jeden wiralowy przepis, który bardzo długo zalegał mi w zapisanych i jakoś tak go nie robiłam, nie byłam przekonana, ale kiedy go spróbowałam, to przepadłam. I jest to pizza z serka wiejskiego. Idealnie się sprawdzi na obiad, na lunch, na kolację, co tylko chcecie. Tak naprawdę możecie ją zjeść na śniadanie. Potrzebujemy tylko jajka, serka wiejskiego, mąki. To wszystko trzeba wymieszać, upiec w piekarniku najpierw 200 stopni 12 minut, następnie wyjmujemy, układamy dodatki. U mnie to będzie passata, mozzarella, ser tarty gouda, troszeczkę pomidorków koktajlowych i potem pieczemy jeszcze chwilę. Na wierzch dam jeszcze szynkę parmeńską, rukolę, krem balsamiczny, coś w tym stylu i w pół godzinki mamy wysokobiałkowy obiadek. Proszę Państwa, food influencer w pełnej okazałości, reality check. Ja nie umiem nie zrobić bałaganu w kuchni. Przesada. Wyłożyłam dodatki, biorę małą rękawicę i z powrotem wkładam tą pizzę do piekarnika. Tym razem na 15 minut. To też trzeba obserwować, aż ona się tak zarumieni po bokach, a ser nam się rozpuści. No nie powiecie mi, że to nie wygląda dobrze. Wiadomo, jak macie ochotę na pizzę, to idźcie na pizzę, zróbcie taką domową włoską pizzę. Bardziej bym powiedziała, że to jest omlet a la pizza, ale still jest to bardzo dobre. Jemy, testujemy. Ten ser się tak pięknie ciągnie. No i patrzcie, jest stabilna pozycja. Nie mam nic do dodania, naprawdę. Z tego możecie zrobić dwie mniejsze pizze, możecie dać jakie dodatki tylko chcecie. No a całe przygotowanie to jest mniej niż 30 minut, więc nic tylko się zajadać. Zróbcie sobie i nie pożałujecie. Jak wiecie, albo nie, od ponad roku współpracuję z GYM BEAM. Przyszło do mnie moje comiesięczne zamówienie, więc uznałam, że Wam pokażę, co zazwyczaj zamawiam, jakie są tutaj nowości. Mój kodzik patrycja5 daje Wam zawsze rabat. Na stronie są też często jakieś promocje, więc do wyboru, do koloru artykuły spożywcze, jakieś akcesoria na siłownię, ubrania. I od razu też mówię, tych rzeczy jest tyle. Ja też mieszkam z rodzicami, z moim bratem, którzy ćwiczą na siłowni i też korzystają z tych produktów ze mną, więc nic się nie marnuje. Przede wszystkim mamy batoniki proteinowe. I to są jedne z nielicznych, które mi smakują. Jest to smak cookie dough. Ja kiedy cookie dough przepadam i zamówiłam sobie cały kartonik, to zawsze jak idę na uczelnię, to biorę sobie jeden w torbę, żeby mieć tak awaryjnie jakiś snack. Następnie to akurat jest dla mojego brata. Jest to Balance Trainer. Takie o. Ja sama też mam hantle, kostki do jogi czy Magic Circle do pilatesu właśnie z GYM BEAM. Więc jakbyście chcieli zrobić sobie siłownię w domu, to też jest taka opcja. Kolagen w pastylkach taki musujący do picia. I POV powiedz, że masz sportową rodzinę bez mówienia o tym, że masz sportową rodzinę. Białeczko o smaku cookies and cream. Białeczko karmelowe ciasteczko. Jeszcze wam mało? Białeczko, biała czekolada malina. Mamy granolę z Owocami. Z takich nowości kupiłam sobie do przetestowania taką masę do zrobienia pizzy o smaku serowym. Mam herbatkę żurawinową, rękawiczki dla mojej mamy, because she's a gym girl, makaron orkiszowy pełnoziarnisty, takie podstawy jak płatki owsiane i tofu w marynacie. Mam tutaj niezły bałagan, myślę, że to już jest klasyk. Także co, przypominam o kodziku. Ja teraz to ogarniam i nie wiem, kiedy minęło to 1,5 roku współpracy. Korzystam z tych produktów na co dzień. Czy owsianki, czy jakaś mąka, czy w pracy wszystkie ubrania praktycznie mam z GYM BEAM, więc będzie mi miło, jeżeli użyjecie mojego kodu i przetestujecie coś z mojego polecenia. Nie wiem, czy kolejny posiłek mogę nazwać przepisem, ale po powrocie z Kopenhagi zainspirowały mnie tamtejsze śniadania, więc robimy sobie talerzyk kopenhaski. Mam taki piękny talerzyk z Zary i ten talerzyk kopenhaski polega na tym, że to jest dosłownie chleb z serem, masłem i jajkiem na miękko. Często dodaję jakieś konfitury, szynki, ale tu chodzi o jakość składników, więc mam taki sourdough bread, chlebek na zakwasie. Jeden z droższych, który ostatnio kupiłam, bo kupiłam je w takiej mikropiekarni. Zrobimy jajko na miękko i zamiast tego puszystego masła, bo nie umiem go odtworzyć, moja babcia robi sama taki serek śmietankowy na bazie jogurtu greckiego i on jest taki mega puszysty, więc myślę, że fajnie się sprawdzi. Mam też ser, konfitury, więc wyłożę to wszystko tak pięknie na talerz. That's all. Dawno nie robiłam jajka na miękko, więc jestem w szoku, że wyszło. Nigdy nie wiem, od czego zacząć to jeść, ale widać, jak talerzyk robi robotę. Jajko idealne, uwielbiam, kiedy żółtko się tak rozpływa. Mamo, chcę do Kopenhagi. Mamy Kopenhagę w domu. No i ten chlebek, look at this, jaki on jest gruby. I to jest mega fajne śniadanie, bo satysfakcjonuje mnie równocześnie na słono, jak i na słodko. Piękne. Nigdy nie byłam w Grecji, ale w Lidlu był tydzień grecki i kupiłam halloumi, więc zrobimy sobie takiego greckiego bowla z kuskusem, tym razem perłowym. I myślę, czy nie zrobić tego sera w takiej marynacie hot honey, bo uwielbiam takie połączenia, więc coś chyba tutaj wykombinuję. Także najpierw na suchej patelni podsmażam ten ser, aż się zarumieni. Następnie zdejmuję go i na tej samej patelni rozgrzewam miód z oliwą i płatkami chili do momentu, aż się to wszystko skarmelizuje i dopiero wtedy dodaję halloumi. W airfryerze upiekę sobie kurczaka i kaszę ugotuję wedle instrukcji. Jak zawsze możecie dać jakie dodatki chcecie, papryka, pomidorki, cebula. Już wiem, że przesadziłam troszkę z papryczkami chili, bo jak oblizałam patelnię od halloumi, to troszeczkę zaczęło mnie palić. Ale wezmę sobie trochę tych pieczonych warzyw, halloumi i mięsko. Mega kolorowo to wygląda. Nie wiem, czy to wszystko dobrze się łączy. Bardzo dobre. Uwielbiam bowle. Większość tych przepisów, które Wam pokazuję, możecie zabierać ze sobą do szkoły, na uczelnię czy do pracy, bo przygotowałam sobie dosłownie takiego samego bowla z kaszą kuskus perłową i halloumi i do tego placuszki jogurtowe z malinami. Tylko do ich masy dodałam sobie takie kuleczki czekoladowe, żeby się tak fajnie rozpuściły w środku.
I to były już wszystkie przepisy, które dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że nazbieraliście nowe inspiracje. Koniecznie dajcie mi znać na Instagramie, czy tutaj jak spróbujecie któregoś z nich. Będzie mi bardzo miło, jeżeli oznaczycie mnie u siebie na Instagramie. Ja chętnie zajrzę, bo uwielbiam mieć z Wami kontakt. I w ogóle dajcie znać, co myślicie o takiej serii, czy chcielibyście więcej takiej tematyki, bo prawie oficjalnie mam licencjat z dietetyki, więc jest to jakaś taka moja pasja, z którą uwielbiam się z Wami dzielić. Także czekam na Wasz feedback. A ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie i za to, że ze mną jesteście. Wpadajcie na Instagrama i TikToka po więcej inspiracji, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko i cześć!